Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a więc widzimy, że to jest przedostatni dzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Yy, Za chwilkę będziemy mieli kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci. I dzisiaj, na koniec tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, warto zrobić sobie taką duchową inwentaryzację. W wielu firmach, firmach, w wielu sklepach właśnie koniec roku jest czasem, kiedy dochodzi do inwentaryzacji, ale też myślę, że jako chrześcijanie powinniśmy dzisiaj dokonać takiej duchowej inwentaryzacji i zadać sobie pytanie, takie jakie zadał Bóg Adamowi i Ewie, kiedy zgrzeszyli, kiedy ukryli się przed Panem Bogiem. Gdzie jesteś? Warto na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy pokonaliśmy jakiś odcinek w pielgrzymce do wieczności, zadać sobie pytanie, gdzie jestem dzisiaj, w jakim miejscu jestem i dlaczego jestem w tym miejscu. Wierzę, że ten czas końca roku i, i początek nowego roku jest czasem, w którym możemy dokonać tej inwentaryzacji i spojrzeć na swoje życie z perspektywy tego, co już przeżyliśmy i czego doświadczyliśmy z Bogiem. Myślę, że każdy z nas w mijającym roku doświadczył Bożego działania, doświadczył Bożych cudów i doświadczył Bożego błogosławieństwa. Dlatego też rozejrzyjmy się wokół siebie i zobaczmy, w jakim miejscu swojego życia się dzisiaj znajdujemy. Dlaczego jesteśmy właśnie dzisiaj tutaj? Pamiętajcie, że warto zadawać sobie takie pytania, dlatego że te pytania weryfikują naszą rzeczywistość, w której jesteśmy i gdzie jesteśmy w Chrystusie. Bardzo często jest tak, że nie robiąc takiej inwentaryzacji, nie potrafimy y, określić swojej pozycji w Chrystusie. Apostoł Paweł, kiedy pisał w trzecim rozdziale, w trzynastym wersecie listu do Filipian: bracia, nie uważam się za kogoś, kto już uchwycił, czynię jedno, zapominam o tym, co za mną i uparcie sięgam po to, co przede mną, zdążam do celu, do nagrody, którą łączy się z pochodzącym z góry Bożym powołaniem w Chrystusie Jezusie. Umiał y, pokazać, umiał przedstawić swoją pozycję w Chrystusie, umiał pokazać, w jakim miejscu swojego życia jest. Mówił, nie uważam się za kogoś, kto uchwycił, bo ciągle zmierzam do, do nagrody, zmierzam do celu, który został mi postawiony. Ciągle patrzę w Chrystusa. Tym celem jest Chrystus. Dlatego też dzisiaj, kiedy stoimy na końcu dwa tysiące dwudziestego roku i u progu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zadajmy sobie to pytanie, gdzie jesteśmy i jaki jest cel naszego życia i do jakiego celu zmierzamy. Co Bóg wkłada w nasze serce. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia już w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Słowie na Dobry Dzień. Błogosławionego czasu.